Baby są coraz mniej kobiece.
Kobiety powinny być w kobiecej energii. Brakuje w Polsce kobiet, ale były bardzo kobiece. Czyli na przykład w relacji by, chociaż pomimo tego, że potrafią otworzyć ten słoik, to poprosiły o pomoc.
No poproś o pomoc z tym słoikiem. Chuj z tym, że masz na głowie pracę i jeszcze zrobienie obiadu, bo twój mąż nie gotuje. Poproś go o otworzenie słoika. Zmarnujcie jeszcze trochę czasu, który moglibyście poświęcić na odpoczynek, tylko po to, żeby ten mężczyzna poczuł się lepiej.
Żeby mówiły facetom, że są silni, że są super, żeby w momentach, które
Nie jestem w stanie rozgryźć, czy te panie się z nim zgadzają, czy nie.
one są oczywiście niezależne, to pytały się tak z grzeczności o jakąś zależność, czy tak, czy nie, żeby grać więcej tą kobiecą energią, gdzie na przykład kobiety bardziej z południa to robią, co nie? I jakby dlaczego często jest tak, że Europejczyk czy Amerykanin jest na przykład z Latynoską, Afrykanką,
Czyli kobieca energia to jest jak baba jest słaba i nieporadna. Jezu, to jest najbardziej pociągające u kobiet. To bym sobie nastolatki jakieś szukał.